Cześć, Marta Kucińska, Joga Piękna. Jestem w cudownej miejscowości, małej tak naprawdę wsi, u podnóża Himalajów. Po prostu jest tak cudownie, że nawet nie potrafię tego opisać. Ale z racji tego, że dużo podróżuję, co chwilę jakieś samoloty, to oczywiście zaraz u mnie pojawia się opuchlizna, pewnie jak i u większości osób. Jest to normalne zjawisko. W związku z czym dzisiaj mam chwilę i nie muszę tak bardzo gonić. I chciałabym Wam pokazać, jak za pomocą gua sha będę sobie radziła właśnie przede wszystkim z usunięciem opuchlizny z okolicy oka. Od czego zacznę? Zacznę od pobudzenia pracy węzłów limfatycznych, czyli wykonam kilka takich delikatnych ruchów w okolicach obojczykowych. Następnie będzie to tutaj za uchem. Ja to teraz pokażę oczywiście w skrócie. Pod uchem. One mają być delikatne. Następnie troszeczkę wyżej, można powiedzieć, w okolicach górnej części ucha. Lekko skronie i środek policzków. I troszeczkę linia żuchwy może być tak, na przykład może być tak, może być za pomocą gua shy. I przechodzę już teraz do pracy nad samym okiem. Przede wszystkim wykorzystuję tę krawędź. Zamykam oko i delikatnie będę masować. Wcześniej przygotowałam skórę, czyli już ją oczyściłam i nałożyłam olejek do masażu. Zresztą cudowny olejek do masażu, który tutaj kupuję, który hinduski używają. No co prawda jestem w Nepalu, ale tutaj podobna kultura i podobne oleje, podobne zioła, czyli jest to olejek kumkumadi. Nie wiem, czy u nas w Polsce gdzieś przez internet, pewnie wszystko się da kupić, polecam. I co robię? Zobaczcie, powoli, delikatnie przesuwam, ale dosyć mocno, bym powiedziała, naciskam. Tak mocniej niż słabiej, ale nie jest to też bardzo, bardzo mocno. I cały czas przepycham limfę, a potem będę wykonywać kilka takich ruchów, które pomogą mi tę limfę ściągnąć do głównych naczyń limfatycznych. I to samo symetrycznie na drugą stronę.
Przy okazji, jak już jestem przy górnej części twarzy, <clears throat> to troszeczkę rozmasuję sobie okolice między brwiami. Jest tutaj dużo słońca, więc ja od razu, jest to we mnie jakby silniejsze z automatu, marszczę właśnie brwi. W związku z czym, żeby odwrócić te procesy, potem muszę trochę nad tym popracować. Przy okazji, jeżeli ta okolica jest rozluźniona, dużo lepiej będzie wyglądała górna powieka. Dobrego dnia. Buziaki, pa!